Siema widzowie. Dzisiaj jest bardzo rano.
Dzisiaj jest bardzo rano.
<laughs> Dzisiaj jest bardzo rano, jak słyszycie. Wstaliśmy już trochę. Możecie zauważyć, że jeszcze nie jestem ubrany, ale tego się jeszcze przekonacie. Na to tam nie patrzcie. Tam to jest zahasztagowane. Czekajcie, bo mama coś napisała. Jak widzicie, o, tutaj było w górze. Ty. Ona wiadomość mi wysłała, ale to za chwilę przejdziemy do tematu, bo w ogóle zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla Bibusi. Bibi! Zostawcie łapkę i subskrypcję jeszcze raz dla Bibusi i dzwoneczek też, żebyście mieli powiadomienia o wszystkich moich nowych filmach. Zapraszam do subskrybowania. Jak będzie 100 tysięcy, to pokażę twarz. Tak, pokażę twarz. Na razie będę nagrywać jakieś takie szybkie odcinki z Brookhaven. Piszcie, czy będziecie... Nagram pierwszy odcinek z Brookhaven. Bo dzisiaj mamy do nagrania kilka odcinków, nie powiem ile. Ale też bardzo musimy nagrać te odcinki, dlatego że mnie tego z Brookhaven, jak będziecie chcieli, piszcie na dole w komentarzach pod tym filmem. Nie, od razu jest do tego. Jak coś, to do mnie dodawajcie do grupki, ja was od razu przyjmę. I co? Bibi. Bibi, puchata, Bibi, Bibi, puchata, yeah! Trochę jest niewygodnie, tak jak widzicie. Więc was już zmniejszam. No jak widzicie, tak też można daleko. No z tego. No proszę bardzo. Ja wam pokażę naszą okolicę, gdzie nagrywamy. Będziemy nagrywać różne challenge. Tutaj o. Niebo i tak dalej. A ja myślę, że na ten odcinek to wszystko. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji i dzwonka, żeby żaden film was nie ominął, a ja się z wami żegnam. Elo!